Z tym jego malarstwem, z tymi jego zleceniami, to się zawsze kończyło jakąś awanturą, bo zamówiono u niego konkretny obraz, a tutaj Leonardo miał na wszystko czas za wyjątkiem obrazu. No i ścigano go, nigdy w terminie żadnego dzieła nie ukończył, kasując ogromne, ogromne zaliczki. No i tym sposobem mamy na świecie dwadzieścia kilka obrazów, dwadzieścia trzy niektórzy mówią, inni eksperci mówią dwadzieścia sześć, które przypisuje się bezpośrednio Leonardo da Vinci. Przy czym co do piętnastu jest tylko całkowita pewność, że one wyszły w całości spod pędzla mistrza. Na szczęście nasza dama z gronostajem, czy jak inni mówią, dama z łasiczką, jest stuprocentowym Leonardem, podobnie jak Mona Lisa, która również jest stuprocentowym Leonardem.
Mona Lisa.